Ameryki. W Ukrainie ten muzeum przyjechał w pierwsze, podczas początku była przedstawiona w Lwowie, potem w Chmielnickim. Teraz wyniczany ma ten muzyk na z wystawką. W muzeum można zobaczyć czasosłow, jakim korzystywał papa w czas środeckiej modlitwy. pero, zutia, łyżki, naprótny kres, riasu, połownej ubiór i chodynnych z osoby stoi rezydencji w Kassel-Gandolfo. Przez zawsze muzej przejeżdża do Berdyciewa, potem do Żytomira, a na koniec w górę także będzie stolicy w Kijowie pokazany. Do słowa zaproszę ja ca... poproszę o metropolii brzemieckiej Barskiej z Neon. <klucz> Сьогодні якраз останній день пасхи. закінчується пасхальний період і ми маємо таку нагоду армії зустрічі, яка ще раз нас повертає як християн.